Druga sprawa, o którą pan zapytał, przepychanka. Sama sytuacja związana z wykonywaniem mandatów poselskich jest moim zdaniem tutaj bardzo, co najmniej bardzo niejasna. Ja osobiście jako członek prezydium rozstrzygałbym ten dylemat raczej na korzyść skazanych posłów, nie posłów. Marszałek poszedł tu na twardo w drugą stronę, ma też za tym pewne argumenty prawne. Moim zdaniem one są słabsze, no ale każdy ma prawo do swojej oceny. Wiemy też, że wielu prawników bardzo wpływowych opowiedziało się za tą drugą wersją. Natomiast niezależnie od tego sporu prawnego, jakby wydaje mi się, że zupełnie odrębną kwestią jest przepychanie się. Wydaje mi się, że tam chyba nikt nie był agresywny.
To jest, może być analiza, prawda? Audio, wideo chociażby.
Jeżeli ktoś uważa, że popełniono przestępstwo, może wysłać doniesienie do prokuratury. Tutaj na pewno z monitoringu komendant Straży Marszałkowskiej ma nagrania całej sytuacji. Moim zdaniem, ja nie widziałem tam, tak jak obserwowałem tą sytuację, intencjonalnej agresji przeciwko funkcjonariuszom straży. Widziałem próbę dotarcia na salę obrad. Próbę, którą jakby rozumiem, bo panowie są przekonani, że mandatów skutecznie nie stracili i mają na swoją rzecz orzeczenia Sądu Najwyższego uchylające postanowienie marszałka Sejmu, mają na swoją rzecz wyrok Trybunału Konstytucyjnego, ułaskawienie prezydenta, mają dużo argumentów, tak? Więc to decyzja należy tak naprawdę do komendanta straży. Czy zdecyduje się uruchamiać jakieś zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa? Moim zdaniem nie ma takiej potrzeby. Natomiast jeżeli komendant dojdzie do wniosku, że warto złożyć doniesienie, to będzie zaangażowana prokuratura i sąd, a my jako obywatele będziemy mieli kolejne rzeczy, które będziemy mogli oglądać, komentować, dyskutować, spierać się. Może popchnął, może nie popchnął, prawda? Może chciał, może nie chciał. Powinien zostać skazany. Moim zdaniem jest to nam kompletnie do niczego niepotrzebne. Natomiast prawo jest takie, że umożliwia każdemu obywatelowi złożenie zawiadomienia o popełnieniu przestępstwa. Więc pewnie ktoś takie zawiadomienie złoży, pewnie jakiś prokurator będzie musiał te monitoringi przejrzeć i zobaczymy, co z tego wyjdzie.